Cześć. To będzie takie szybkie porównanie trzech modeli rocznikowych motocykla Aprilia R S V cztery. Tak się składa, że miałem okazję i ogromną oczywiście przyjemność przy okazji przetestować na torze w Poznaniu trzy warianty rocznikowe tego wspaniałego motocykla i spędziłem w sumie na tych trzech rocznikach Aprilii R S V cztery równo osiemdziesiąt minut rzetelnej ra-, jazdy po torze na-, w Poznaniu. Także co nieco mogę powiedzieć o moich odczuciach, bo to, żeby się wypowiadać, czy to jest motocykl świetny, czy szybki, czy wolny, czy doskonały, czy nie, nie mam takich uprawnień, ponieważ nie jestem profesjonalnym riderem. Bardzo szybko można się zorientować, że tego typu tak wyrafinowane motocykle są stworzone, mm, z myślą o ludziach, którzy, no ma, inaczej, mało ludzi jest w stanie się rzetelnie wypowiedzieć na temat takiego motocykla, więc ja po prostu powiem moją subiektywną ocenę. Powiem to, co czułem, jak mi się jechało na poszczególnych tych rocznikach, bo różnice pomiędzy rocznikami są dość wyraźne i zdecydowanie jeden rocznik jest tutaj moim faworytem. Więc powiem może dokładnie, jakimi motocyklami jechałem. Jechałem, em, podstawową wersją z rocznika dwa tysiące dziewiętnastego. To była, to był wariant, e, to jest o pojemności tysiąca centymetrów, czyli tysiączka w wersji tej podstawowej bodajże nazy-, nazywającej się R F. Następnie jechałem, e, nawet dwie sesje, e, rocznikiem dwa tysiące dwudziestego i to już było w ok-, w odmianie Factory, czyli w tej najlepszej wersji. Tam mamy już silnik, e, tysiąc sto, e, znaczy dokładnie tam jest chyba tysiąc siedemdziesiąt osiem centymetrów. No niemniej jednak uznajemy go za tysiąc sto i tam już jest dwieście siedemnaście koni, a nie dwieście jeden, tak jak w wersji tysiąc z roku poprzedniego. I też ostatnio, bo z półtora miesiąca temu na kolejnym Speed Dayu gdzieś tam miałem okazję przejechać się rocz-, najnowszym rocznikiem dwa tysiące dwudziestego pierwszego i to już była też, em, ta najlepsza odmiana Factory, czyli wariant o pojemności tysiąca sto, tysiąca stu centymetrów, no i mocy dwustu siedemnastu koni. Co prawda bardzo mocno przebudowana zew-, zewnętrznie, wi-, widoczne wizualne zmiany w budowie motocykla, zupełnie nowe owiewki. Mam też wrażenie, że troszeczkę inaczej nam w ogóle na nim, na nim się siedziało, zupełnie trochę inna pozycja była. No i ten najnowszy niby super, e, odwrócony wahacz, e, taki w tym najnowszym wariancie, e, ale tak naprawdę nie jest to jakaś super nowość na rynku motocykli, bo takie rozwiązania już stosowali inni producenci wiele, wiele lat temu. Niemniej jednak teraz na ten rocznik Aprilia przejęła właśnie taki wahacz.
Jakie są moje odczucia ogólnie odnoś-, odnośnie całej konstrukcji? Ogólnie, jeszcze nie wchodząc już w rozróżnienie rocznikowe. Żeby było jasne, uważam, że jest to z pewnością wspaniały motocykl sportowy, torowy. Jest to motocykl na pewno z ogromnym potencjałem do tego, aby kręcić niesamowite czasy. To powiedzmy sobie otwarcie. To jest, myślę, obiektywna ocena. Jest to na pewno ogromnie szybki motocykl torowy, który jest w stanie bardzo szybko się po tym torze przemieszczać. Natomiast to, w jaki sposób się przemieszcza, jest już różne, jeżeli chodzi o odczucia z jazdy. Bo to, co jeszcze powiedzmy na plus, mm, takiego obiektywnego, to to, że każdy jego wariant, bez względu na rocznik, fenomenalnie łatwo skręca, bardzo ostro skręca, bardzo chętnie skręca i można nim naprawdę bardzo mocno zacieśnić promień skrętu. Można ten promień skrętu wręcz korygować w trakcie już trwania zakrętu, co też rzadko się zdarza. Nie, nie we wszystkich motocyklach na coś takiego można sobie pozwolić. Więc motocykl ogólnie świetnie skręca i z pewnością świetnie hamuje. Jeśli chodzi o siłę hamulców i o to, w jaki sposób motocykl się zachowuje, jak ogólnie podczas hamowania. Jeśli chodzi o czucie i dozowalność, yy, troszeczkę może bym powiedział, że można by to poprawić, ale to jest też kwestią pompy hamulcowej, którą z pewnością i tak każdy zmieni sobie na jakąś akcesoryjną torową, także w to nie wchodźmy w te szczegóły. Natomiast na pewno motocykl zatrzymuje się o wiele, wiele mocniej i szybciej i łatwiej, z o wiele, wiele większych prędkości w krótszym czasie niż do tej pory miałem okazję przeżywać na tym samym torze w Poznaniu. Chociażby w przypadku mojego starego leciwego Ducati dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć, czy może też innych motocykli. Po prostu inny wymiar hamowania, z innych prędkości, w ogóle inne osiągi. Więc z pewnością są to motocykle bardzo, bardzo szybkie. Natomiast pytanie, który bym chciał najbardziej z tych wszystkich trzech? Odpowiedź dla mnie jest prosta i przychodzi mi na myśl od razu. Najlepiej, najfajniej jechało mi się rocznikiem dwa tysiące dziewiętnaście, czyli tym najstarszym wbrew pozorom z tych trzech. Tym niby najsłabszym, najgorszym, najmniej zaawansowanym technologicznie. Dlaczego? No dlatego, że po prostu on najmniej ingerował samym sobą w moją jazdę. Pozwolił mi najbardziej jechać. Rzeczywiście może nie był aż tak mocny, ekstremalnie mocny i szybki jak warianty o pojemności tysiąca stu centymetrów z tą mocą dwustu siedemnastu koni. Ten wariant tysiąc centymetrów ma dwieście jeden koni, I jest ciut słabszy, niemniej jednak pamiętajmy, dla mnie, dla kogoś, kto przesiadł się dokładnie z motocykla stutrzydziestokonnego, jest to i tak absolutnie wystarczająca wartość i nie jestem w stanie swoimi na chwilę obecną umiejętnościami przenieść tego potencjału na asfalt. Musiałbym się tego naprawdę dopiero zacząć uczyć, w jaki sposób budować tempo takim motocyklem, bo taka jest prawda. To nie jest tak, że jak ja robię jeden czterdzieści cztery na Poznaniu moim stutrzydziestokonnym, starym, ciężkim i niechętnie skręcającym, bądźmy szczerzy, Ducati, to wejdę sobie na taką Aprilkę i od razu z miejsca pojadę pięć sekund szybciej na jeden trzydzieści dziewięć. Nie, tak nie jest. Trzeba się tego nauczyć. Oczywiście, dobra, biorę pod uwagę to, że za każdym razem, kiedy brałem ten motocykl do testów, nie wiedziałem tak naprawdę, w jakim stanie dokładnie jest ogumienie, jakie jest nawet ciśnienie w oponach. Nie było po prostu czasu na to, no bo ktoś gdzieś tam zjeżdża, albo ja zjeżdżam do swojej sesji, wskakuję taką Aprilię, no jeżdżę tyle się da, oddaję i nie wiem, jakie było ciśnienie, jakie są nastawy zawieszenia, prawdopodobnie fabryczne, czyli na pewno nie pode mnie. Po prostu biorę motocykl taki, jaki był, a już pewne niesamowite plusy konstrukcji ogólnie były widoczne. Na pewno trzeba powiedzieć, że cała ta konstrukcja mimo upływu lat broni się cały czas. Jeżeli chodzi o ogólnie o ramę, o budowę, o wszystko, o wymiary, o geometrię. To jest fantastycznie skonstruowany motocykl, który ma zarówno potencjał niesamowity do budowania tempa jazdy na torze oraz dodawania czystej frajdy również z tej jazdy, bo dla mnie, dla kogoś, kto rzeczywiście jeździł przez wiele lat, wiecie, ośmioma Ducatami i, i to były motocykle, które dawały bardzo dużo czystej frajdy z jazdy, adrenaliny, emocji, przenosiły te emocje bardzo bezpośrednio. Dla mnie to jest ważne, jak motocykl się prowadzi pod kątem takim emocjonalnym. I ten najstarszy rocznik dwa tysiące dziewiętnasty dawał mi takie odczucia, pozwalał mi się tą jazdą pobawić, mimo tego, że był najsłabszy teoretycznie, ale pojechałem nim od razu z miejsca najszybciej ze wszystkich. Najwolniej i najgorzej jechało mi się najnowszym rocznikiem dwa tysiące dwudziestego pierwszego, ponieważ po prostu czułem cały czas zbyt dużą ingerencję tego motocykla w mój styl jazdy. Ten motocykl cały czas czymś ingerował w moją jazdę. Czy to kontrolą trakcji, czy to jakimś podcinaniem mocy, czy to jakimś włączaniem i wyłączaniem anty-wheelie, czy to jakimś corneringowym A B S-em. Nie wiem czym. Natomiast wiem, że nie jechało mi się na tym motocyklu dobrze. Jedyne, co odczułem po tej jeździe, to oczywiście też super taką lekkość jazdy i łatwość wchodzenia w zakręty.
Na, no i ogromną moc, bo bądźmy szczerzy, te wersje tysiąc sto, które mają dwieście siedemnaście koni, są w stanie do piątego biegu mieć lekko uniesione przednie koło nad asfaltem na prostej startowej na torze w Poznaniu. A doświadczyłem tego mając przy dwustu pięćdziesięciu na godzinę luźną kierownicę, która zaczęła mi się po prostu kręcić w trakcie jazdy. Bo anty-wheelie trzymało to przednie koło tak leciutko nad podłogą, tylko uniesione. Więc moc jest gigantyczna i na pewno ja nie jestem w stanie tego przenieść. Nie jestem w stanie nawet wyjść dobrze ze Sławiniaka na drugim biegu, bo ten motocykl od razu tnie, bo się nakrywa i anty-wheelie wszystko wycina. Nie wiem, jak się po prostu ustawić na takim motocyklu, jaką pozycję przyjąć, żeby móc te dwieście siedemnaście koni przenieść. Dlatego jak dostałem dwieście koni i mniej elektroniki, to poczułem się o wiele swobodniej na tym roczniku dwa tysiące dziewiętnaście. Łatwiej mi się jechało, fajniej mi się jechało, miałem o wiele większy kontakt z tym otoczeniem, z asfaltem, ze wszystkim. To, co jest wspaniałe we wszystkich tych rocznikach i co mega ułatwia jazdę i co jest taką rzeczą, która już myślę powinna być w każdym motocyklu tego typu i tej klasy, to jest świetnie działający quickshifter oraz absolutny hit wszechczasów downshifter. Słuchajcie, pierwszy raz miałem możliwość, e, korzystać z downshiftera i poczuć, co to znaczy redukowanie biegów bez sprzęgła w trakcie hamowania. Jest to absolutnie fantastyczna sprawa. Lewa ręka dzięki temu, jak, jakby nie było, o wiele bardziej odpoczywa, może być bardziej rozluźniona, może skupić się nad, po prostu na innych rzeczach niż nad wciskaniem tego sprzęgła w trakcie, w trakcie redukcji biegów. Em, Także downshifter jest niesamowitą rzeczą. Co ważne, downshifter, mm, e, w Aprilii działa również w trakcie, e, otwartej przepustnicy, co jest niesamowicie istotne, nie tylko w trakcie zamkniętej. Więc pod tym względem naprawdę rewelacja. E, Co do samej charakterystyki silnika, znaczy nie mówię o jego mocy maksymalnej, mówię o charakterystyce. Dziwne jest to, że Aprilia R S V cztery we wszystkich tych odmianach, czyli zarówno tysiąc, jak i tysiąc sto, nie ma takiego super mocnego, bardzo takiego niskiego dołu silnika. Nie ma. I powiem Wam, że odczułem to za każdym razem w sekwencji zakrętów niemieckich, dokładnie po drugim nie-, zakręcie niemieckim pod trybunami w prawo, tam będąc na trójce, odwijając pełny gaz na wyjściu tam, e, pod trybunami, na tej krótkiej, takiej prostej, tego najszybszego prawego. Tam na trzecim biegu w dole brakuje mocy. Naprawdę, brakuje. Ale wiem, że jakbym tam wszedł na dwójce, to ona byłaby i niespokojna w zakręcie, i jakbym jej odwinął na dwójce, to pewnie by się nakryła, od razu wystrzeliła w kosmos, więc pewien dysonans. Być może trzeba by lepiej tą elektronikę dostroić, może trzeba nad tym posiedzieć. Ale powiem Wam tak, ja jestem wychowany na starych, brutalnych, trochę chamskich, ale na pewno bardzo bezpośrednich motocyklach. I nie jestem wychowany, wiecie, w świecie, gdzie hoduje się po prostu na prawym ręku totalną znieczulicę i elektronika robi za człowieka wszystko. Ja się jaram czystą jazdą.
Mi już nie chodzi o te tam, wiecie, dwie sekundy szybciej czy wolniej na Poznaniu, ale też chodzi mi o to, żeby mieć z tego jakąś po prostu czystą frajdę, bo też po to, nie zapominajmy, tam jedziemy, prawda? Więc ja uważam, że w ogóle prawdopodobnie ten motocykl obecnie jest przeładowany elektroniką jak na swój... Inaczej, on zboczył z optymalnego toru, na jakim był, jeśli chodzi o swoją charakterystykę. Tak bym oceniał Aprilię R S V cztery na, na chwilę obecną, bo myślę, że nawet być może lepszym jeszcze wariantem Aprilii to są roczniki dwa tysiące siedemnaście, szesnaście, osiemnaście, gdzie tej elektroniki jest jeszcze mniej. Silnik co prawda wtedy, z tego co wiem, był słabszy, bo miał tam chyba tylko sto osiemdziesiąt tam koni czy coś, ale każdy taki silnik można Power Commanderem i trochę podstrojeniem wzmocnić do jakichś tam około dwustu koni. I uwzględniając to, że tam jest świetna rama, świetna geometria, świetna bazowa pozycja, na jakichś seryjnych setach przecież ja jechałem, a żeby tam jeszcze dorobić klipony pozmieniać, e, założyć torowowiewki, jeśli trzeba by było, pozdejmować parę niepotrzebnych rzeczy, zmienić sety, no bo to jest też podstawą. Myślę, że jest to fantastyczny motocykl i taki dwa tysiące dziewiętnasty rocznik do, zrobiony, taki uszyty na miarę pod danego, e, gdzieś tam kierowcę, myśl, myślę być niesamowitą maszyną na dużym torze. No bo jakby nie było, one są wszystkie lekkie, e, mają cudowny dźwięk silnika, jak już się wkręcają. Brakuje rzeczywiście tego dołu w każdym z tych wariantów, no ale dobra, na dużym torze jakoś tam się można obejść, może trochę przełożeniami można, e, gdzieś tam poeksperymentować na danym obiekcie, to gdzieś tam się zmieni. Nie, nie, już nie, nie ujmujmy tego taką, e, jeżeli silnik ma tak wysoko w górze mocy, wiadomo, że musi mieć mniejszy skok tłoka, mniej trochę dołu, więc się nie czepiajmy, prawda? Już tego wszystkiego. To, co rzeczywiście nie podobało mi się w każdym z tych roczników, to jest to, że słuchajcie, irytują mnie te współczesne, nowoczesne wyświetlacze, te ciekłokrystaliczne. W Aprilii to jest jeszcze o tyle irytujące, że ten cały wyświetlacz, słuchajcie, jest dla mnie za mały. Cała, ym, znaczy, wiecie, ta taka przeszklona tafla tego wyświetlacza, to wygląda, jakbyście sobie w zasadzie postawili smartfon taki współczesny. E, wymaga to naprawdę patrzenia się, lampienia się w ten po prostu wyświetlacz w trakcie, wtedy, kiedy ten motocykl się nawija tymi obrotami na pełnym gazie. I rozkminienie na przykład z, przy zmianie z dwójki na trójkę, z trójki na czwórkę, kiedy te obroty dochodzą do tych tam czternastu tysięcy, kiedy trzeba wbić nowy bieg, zajmuje sporo mojej uwagi. I to jest niefajne. Wyświetlacz ogólnie w Aprilii uważam, że jest po prostu do dupy. Nie chodzi mi o jego kontrast tam, czy, czy jego finezyjność. Uważam, że po prostu jest za mały. Powinien być pięćdziesiąt procent większy, żebym ja mógł komfortowo odczytać obroty, kurde, nie? Jakimi jadę. Jakie mam obroty silnika. Tak naprawdę, słuchajcie, ja się wychowałem na analogowych obrotomierzach. To jest najlepsze. Nie wiem, dlaczego od tego się odchodzi, czy to jest tańsze rozwiązanie, żeby takiego po prostu e, iPada wcisnąć tam uniwersalnego. Myślę prawdopodobnie, że tak. Dla mnie najlepiej czyta się analogowy, zwykły, kurde, strzałkowy obrotomierz z mocną, wysoko ustawioną bombą, takim shift lightem i najprościej dzięki temu się zorientować, e, co się dzieje po prostu z obrotami, kiedy musimy wbić nowy bieg. Więc tutaj to powiem, że mnie trochę to irytowało. Jeśli chodzi o pozycję, wydaje mi się, że w roczniku dwa tysiące dwudziestym pierwszym doszły jakieś zmiany chyba na minus. Co, w ogóle pozycja na Aprilii bazowo już jest taką pozycją bardzo krótką, to znaczy jest bardzo mała odległość między biodrami a kierownicą. Tak siedzimy, to jest taki motocykl, który daje się bardzo krótki, taki zwarty. I w roczniku dwa tysiące dwudziestym pierwszym miałem takie wrażenie, że zaszło to już od ciut za daleko. Najlepiej po prostu jechało mi się tym rzeczywiście rocznikiem dwa tysiące dziewiętnastym. Dla mnie, to jest oczywiście subiektywna cena, najładniejsza w ogóle jest ta jeszcze z rocznika dwa tysiące dziewiętnastego. Ona trzymała tą swoją normalną bryłę, czyli te charakterystyczne trzy lampy z przodu. Brak tych, wiecie, spoilerów, tych, e, tych skrzydeł, tych owiewek rozbudowanych. Dla mnie Aprilia wtedy wygląda subtelniej, tak ładniej, zgrabniej cała. Rocznik dwa tysiące dwudziestego, który de facto jest na okładce tego filmu, e, z tego co pamiętam, to chyba wyjście ze Sławiniaka jest ujęte na tym, na tym, na, na tym zdjęciu. E, to jest rocznik dwa tysiące, z tymi skrzydłami wygląda jeszcze w miarę jakoś spoko. E, natomiast przyznam Wam, że rocznik dwa tysiące dwudziesty pierwszy zgubił swoje proporcje. Coś się w nim po prostu spieprzyło. Za duże skrzydła, zbyt mocno rozbudowane owiewki, jeżeli chodzi o tą kwestię aero. I powiem Wam, że ten wahacz, ten banan, ten odwrócony wahacz, coś zmienia optycznie w tym motocyklu, co nie do końca mi się podoba wizualnie, a ja tego przykładam bardzo dużą rolę. Ci, co mnie znają osobiście i też z materiałów, wiedzą, że dla mnie motocykl musi też w jakiś sposób wyglądać. Jest to dla mnie istotne po prostu. E, dlatego też między innymi ta moja fascynacja motocyklami Ducati od najmłodszych lat, no też się to gdzieś tam stąd bierze, że po prostu mnie to fascynuje, że te motocykle są tak piękne. Aczkolwiek Ducati najlepsze nie są i to już też mówię otwarcie, że najlep-, to nie są najwspania-, najlepsze motocykle. E, natomiast, e, już tak przechodząc do podsumowania, mm, bo spędziłem w sumie osiemdziesiąt minut rzetelnego czasu jazdy torowej, em, na, na torze w Poznaniu. Czy są jakieś różnice w, w osiągach? Tak, jeżeli chodzi o moc, to tą tysiączką z dwa tysiące dziewiętnastego na prostej startowej osiągnąłem maksymalnie dwieście sześćdziesiąt pięć kilometrów na godzinę, podczas gdy moim Ducati dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć, który ma bardzo dobrze skalibrowany, yy, prędkościomierz, osiągam maksymalnie dwieście czterdzieści cztery.
Do Sławiniaka, natomiast yy, tysiąc sto faktorką uzyskałem maksymalnie dwieście siedemdziesiąt dwa kilometry na godzinę na prostej startowej w Poznaniu. Natomiast w punkcie przed hamowaniem do Sławiniaka, czyli takim też no, bardzo hardkorowym momencie na torze w Poznaniu, Ducatem jestem w stanie tam dociągnąć do dwustu trzydziestu, natomiast Aprilią, i to jest mega wrażenie, byłem w stanie zobaczyć ponad dwieście pięćdziesiąt kilometrów. To jest, to jest hardcore. Powiem Wam, że to robi wrażenie, żeby z dwustu pięćdziesięciu tam się zacząć hamować do Sławiniaka. To jest niesamowite, ale Aprilia to potrafi i jestem przekonany, że jeszcze są tacy zawodnicy tu w Polsce, nawet wśród amatorów, którzy by tam jeszcze pocisnęli dalej, jeszcze hamowali później, jeszcze weszli w Sławiniaka szybciej. Więc jak na moje możliwości to był absolutny maks. Wiedziałem, że muszę po prostu ten motocykl oddać w takim samym stanie, jak pożyczyłem. Natomiast największą frajdę miałem z rocznika dwa tysiące dziewiętnaście. Do tych wszystkich, którzy to oglądają i mają roczniki od dwa tysiące szesnastego do dwa tysiące osiemnastego, mówię, kurde, pewnie macie super motocykl, bo to jest... I żeby ta elektronika się w to nie ładowała, żeby nie analizowała tego, co robimy, po prostu żeby dała pojechać, ok? Bo póki motocykl ma tam te sto osiemdziesiąt koni, to sorry, ale nie wszystko musi być analizowane przez komputer i osiemdziesiąt cztery żyroskopy, ok? Tak uważam po prostu. E, natomiast, żeby było jasne, dwieście siedemnaście koni w wersji Factory e, w moim przypadku absolutnie na ten moment nie do wyko-, nie do wykorzystania. Nie jestem na tyle kompetentny, żeby wycisnąć jakiekolwiek tempo z tego motocykla. Zresztą najwolniej jechałem motocyklem dwa tysiące dwudziestym pierwszym. Co prawda dostałem jakieś tam dziwne, zdechłe superkorsy zużyte, ale nieważne, słuchajcie. Najwolniej pojechałem motocyklem dwa tysiące dwudziestym pierwszym, najszybciej pojechałem dwa tysiące dziewiętnasty, bo od razu jechało mi się naprawdę super. A tutaj ja po prostu w tych przypadku tych najnowszych roczników obcowałem z technologią, miałem okazję pojechać super topowym motocyklem. I co z tego, skoro ja nie chciałbym takiego mieć? I to jest chyba konkluzją tego filmu. Myślę, że to wszystko nie idzie dokładnie w takim kierunku, jak, w jakim my, odbiorcy, tego byśmy chcieli. Po prostu trzeba też dać trochę ludziom przyjemności z jazdy i, i no nie wycho-, nie hodować ludzi po prostu na tylko komputerach, sensorach i żyroskopach. E, taka, ta, taka jest moja opinia na ten temat. I powiem Wam tak, ja nie chciałbym mieć takiego motocykla z dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Myślę, że jak ktoś by mi, e, zaproponował rocznik dwa tysiące siedemnasty czy dwudziesty pierwszy, myślę, że w ciemno biorę dwa tysiące siedemnasty, chociaż nawet nie wiem, jakie tam były warianty. Słuchajcie, ja nie chcę mieć elektronicznego zawieszenia, nie muszę mieć żadnego półaktywnego zawieszenia, ja to sobie sam wszystko ustawię, ja sobie spędzę nad tym czas, ja chcę mieć wszystko mechanicznie, normalnie i mieć na tym wpływ. Aprilia R S V cztery to jest motocykl świetnie skonstruowany, ze świetnym potencjałem, ze świetną ramą.
ze świetną geometrią i to jest potencjałem do tego, żeby mieć i tempo, i fun. A im więcej elektroniki, tym może więcej tempa, ale to tylko na poziomie pro, ale niestety mniej czystego funu. I z tą informacją zostawiam Was w tym materiale. Jeżeli macie jakieś swoje odczucia odnośnie tych opinii, od razu tylko pamiętajcie, podsumowuję, to jest moja prywatna, subiektywna opinia. Nie chciałem urazić nikogo, kto może jest właścicielem jednego z takich motocykli i może ma zupełnie inne odczucia, bo może ma coś przerobione. Ja miałem do czynienia z seryjnymi motocyklami z pudełka na Speed Dayu na torze w Poznaniu i tak oto się przedstawiają moje po prostu odczucia. Dajcie znać w komentarzach, co sądzicie. Jeżeli macie jakieś pytania, też śmiało zadajcie, odpowiem chętnie na każde z nich. Tymczasem ode mnie w kwestii Aprilii R S V cztery to tyle. Do zobaczenia w kolejnych materiałach. Cześć!